Czy wiesz, czym jest orgazm totalny? Czy kiedykolwiek go doświadczyłaś? To przeżycie, które jest o wiele bardziej intensywne od standardowego orgazmu. Czytając dzisiejszy artykuł możesz dowiedzieć się, jak go osiągnąć. Czy kiedykolwiek przeżyłaś bardziej intensywny orgazm niż zazwyczaj? Czy trwał również dłużej? Takie doświadczenie jest znane jako orgazm totalny, czyli jego bardzo intensywna odmiana, która pozwala ci odczuwać rozkosz na maksymalnym poziomie. Jeżeli kiedykolwiek doświadczyłaś takiego orgazmu, być może zastanawiasz się, co możesz zrobić, aby osiągać go częściej. W dzisiejszym artykule możesz znaleźć odpowiedź na to pytanie. Poza tym postaramy się zgłębić zagadnienie wzmocnionego orgazmu. Na czym polega orgazm? Orgazm to uczucie intensywnej rozkoszy, które według artykułu Orgazm i jego wpływ na jakość życia stanowi fenomen neurofizjologiczny wywołujący skurcz mięśni opuszkowo-gąbczastych towarzyszący zazwyczaj wytryskowi. Ta definicja sugeruje, że orgazmy różnią się pod względem intensywności i rodzaju. Przykładowo, mężczyzna może mieć orgazm bez wytrysku, wytrysk wsteczny, a u kobiety może wystąpić orgazm ze squirtingiem. Poza tym niektóre orgazmy mogą być o wiele bardziej przyjemne od innych. Orgazm totalny pojawia się, gdy zaczynamy klasyfikować orgazmy pod względem natężenia odczuwanej przyjemności. Jednak nie ma on nic wspólnego z orgazmem wielokrotnym. W tym przypadku orgazm jest podwójnie silny, co sprawia, że odczuwająca go osoba wpada w stan niezwykle silnej ekstazy. Termin ten został stworzony przez Patricię Taylor, która używała go podczas swoich badań. Opisuje ona, że podczas tego doświadczenia dana osoba traci świadomość na kilka sekund, a nawet minut, aby następnie osiągnąć stan głębokiego rozluźnienia lub satysfakcji. To orgazm, który znacząco różni się od standardowego. Orgazm totalny i tantra. Patricia Taylor wyjaśniła w swoich badaniach, że zarówno mężczyźni, jak i kobiety, mogą przeżywać orgazm totalny w podobny sposób. To ważne, ponieważ powszechnie uznaje się, że podczas orgazmu kobiety odczuwają większą przyjemność niż mężczyźni. Orgazm totalny jest bardzo często wiązany z tantrą. Wszystko dlatego, że w tantrze nie należy koncentrować się na osiągnięciu orgazmu, ale raczej na doświadczeniach zmysłowych i sensualnych. Zaliczamy do nich gładzenie, kontakt ze skórą czy wilgoć podczas pocałunków, czyli rzeczy, których zazwyczaj nie jesteśmy świadomi. Ta świadomość, która poszerza nasze zmysły, może sprawić, że twoje doświadczenia seksualne staną się jeszcze mocniejsze. Koncentrujesz się na rozkoszowaniu się bez pośpiechu tym, co zazwyczaj ignorujesz, odczuwaniu zapachów i innym, ale bardzo przyjemnym, współżyciu.
Co z tego wynika? Orgazm totalny nie tylko wywołuje skurcze organów płciowych, ale również różnych miejsc w obszarze całego ciała, nad którymi nie masz kontroli. Jak doświadczyć orgazmu totalnego? Skoro już wiesz, na czym polega orgazm totalny, być może chcesz poznać sposoby na jego osiągnięcie lub sprawienie, by pojawiał się częściej. W tym celu musisz wyrobić w sobie odpowiednie nawyki. Ćwiczenia mięśni Kegla polegają na wykonywaniu ćwiczeń mięśni dna macicy polegających na ich stopniowym spinaniu i rozluźnianiu. Istnieją specjalne aplikacje i podpowiedzi, które możesz wykorzystać. Potrzebujesz jedynie pięciu minut dziennie, aby cieszyć się o wiele przyjemniejszymi orgazmami. Masturbacja. Znajomość własnego ciała odgrywa duże znaczenie. Warto je odkrywać i poznawać, gdzie i jak lubisz być dotykana. To zwiększy Twoją pewność ciebie, gdy będziesz z drugą osobą, co zwiększy odczuwaną przyjemność. Koncentrowanie się na danej chwili. Gdy podczas seksu myślisz o innych rzeczach lub czujesz się niepewnie ze względu na wygląd Twojego ciała, nie będziesz w stanie doznać orgazmu totalnego. Koncentrowanie się na danym momencie odgrywa kluczową rolę, aby doświadczyć przyjemniejszych odczuć. Czy jesteś w stanie rozróżnić rodzaje orgazmów, które odczuwasz? Czy wiesz, czy kiedykolwiek doznałaś orgazmu totalnego? Zachęcamy Cię, abyś poznała własne ciało. Pozbądź się uczucia niepewności, które ogranicza Cię, gdy chcesz się dotykać i dowiedz się, jak bardzo hamujesz swoją przyjemność, gdy jesteś z drugą osobą. Próbowanie i doświadczanie nie tylko pomoże Ci osiągnąć orgazm totalny, ale również między innymi orgazm wielokrotny i squirting. Poza tym pomoże Ci również odkryć inne sposoby cieszenia się przyjemnością. Nie czekaj dłużej i spróbuj doznać orgazmu totalnego.